Księżniczka Hania i Grymasek. Grymasek!
Księżniczko Haniu, życzysz sobie dzisiaj kokardę czy spinkę?
Kokardę poproszę. Wiesz co, Wiolu? Mam przeczucie, że dzisiaj ktoś u nas zamieszka.
Czyżby chodziło o zwierzątko? Król i królowa się zgodzili?
Jeszcze nie, ale jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się.
Nie rozumiem.
To proste. Zaopiekuję się stworzonkiem, które nie ma właściciela. Rodzice na pewno się zgodzą.
Chcesz przygarnąć zwierzątko, które nie ma domu?
Mhm. Szukam troskliwego opiekuna dla Grymaska. Grymasek? To zwierzątko w sam raz dla mnie.
O! Dokąd, księżniczko?
Zapytać rodziców, czy mogę zaadoptować Grymaska.
O czymś zapomniałaś.
Zarządzenie w sprawie nowej ścieżki rowerowej pod Lasem Jednorożców? Gotowe. Zarządzenie w sprawie otwarcia biblioteki w Dolinie Elfów. Gotowe. Ojej, moje dokumenty! Nie zdążyłam jeszcze wszystkich podpisać.
Dzień dobry, mamusiu. Czy mogę zaadoptować Grymaska?
Grymaska? Chyba będziemy musiały odłożyć tę rozmowę na później.
Mówi król. Dzwonię w sprawie magicznych kapeluszy, na które nie działa żadne hokus pokus. Tak, to kapelusze z pańskiej fabryki. Tak, próbowałem wyczarować dinozaura.
Tatusiu, czy mogę zaadoptować Grymaska?
Tak, oczywiście.
Juhu! Super! Dziękuję!
Oczywiście, że bardzo dokładnie przeczytałem instrukcję. Wobec tego spróbuję wyczarować królika. Do usłyszenia. O co pytałaś, córeczko? Hmm? Hmm.
Księżniczko Haniu, czas na lekcję pisania po królewsku.
Adres? Pałac Królewski. Już pędzę!
Księżniczko!
Zamawiam Grymaska. Już nie mogę się doczekać.
Przesyłka dostarczona.
Przesyłka też mi coś. Nie jestem przesyłką, tylko grymaskiem. Spodziewałem się bardziej uroczystego powitania. No cóż. Oj. Jejku. Mało brakowało, a skaleczyłbym się w łapkę.
Wyczarowałem królika! Udało się!
O, wypraszam sobie. Jestem Lamentus Malcontentus. Dla przyjaciół po prostu...
Grymasek!
Grymasek? A skąd się wziął ten grymasek, jeśli nie z mojego magicznego kapelusza?
Zaadoptowałam go! Przecież się zgodziłeś, tatusiu.
Chyba rozumiem. Powiedziałem tak do słuchawki podczas rozmowy z producentem magicznych kapeluszy, kiedy zapytał, czy prawidłowo wymówiłem zaklęcie. A ty pomyślałaś, że zgadzam się na grymaska. <laughs>
Czy on może u nas zostać?
Mm, tak, może zamieszkać w pałacu.
Jesteś najlepszym tatą królem hmm. na świecie.
A, wszystkie łóżka w pałacu są takie twarde. Wygniotę sobie futerko.
Kiedy tata powiedział tak do telefonu, myślałam, że chodzi o Grymaska.
W takim razie Grymasek trafił do nas przez drobne nieporozumienie.
Dziękuję, że może u nas zostać. Jest taki uroczy.
<laughs> Mnie się wydaje trochę marudny.
Marudny to będę, jeśli za chwilę nie zasnę. Mhm.
Dobranoc, kochanie.
Mm.
Dobranoc, Grymasku.
Dobranoc.
Wiecie co? Nieporozumienia bywają bardzo przydatne, jeśli dzięki nim można znaleźć przyjaciela. Aha. Zakątek śpiącej wieży. Wstawaj, Grymasku! Hmm? Tru, tu, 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 tu. Wstawaj, śpiochu!
Nie.
Prześpisz cały dzień.
Nie widzę w tym nic złego.
Ten, kto wcześniej wstaje, ma więcej czasu na zabawę.
Masz rację, ale jeszcze chwilkę.
Hmm. Chyba już wiem, co pomoże ci z przyjemnością wstać z łóżka. Gili, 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 gili.
Łaskotanie rzeczywiście jest przyjemne i pomocne.
Mój przyjaciel Franek przygotował w ogrodzie ucztę na twoją cześć.
A? Jedzenie? <laughs> Od razu trzeba było tak mówić. Ale to było pyszne. Szkoda, że nie ma dokładki.
Ja też się najadłam. Może pójdziemy się teraz pobawić?
Tak, w berka? Grymasek może nas gonić.
Eee, a nie lepiej pobawić się w ziewanie?
Nie znam takiej zabawy.
Wygrywa ten, kto ziewa najdłużej. Gotowi? Start!
Dłużej nie dam rady. Gramy w berka?
Chodź, Grymasku. Gonisz!
Gdzie oni się podzieli? No tak, poszli się bawić beze mnie. Skoro o mnie zapomnieli, wybiorę się na przechadzkę.
Gdzie jest Grymasek?
Tutaj go nie ma.
A jeśli stało mu się coś złego? Musimy go znaleźć.
Grymasku!
Grymasku! Gdzie jesteś?
Nie wygłupiaj się! Wychodź z kryjówki!
Słyszysz?
Na pomoc! Pomoc!
Coś jest w zakątku śpiącej wieży.
Pomocy!
To Grymasek! Biegnijmy!
Tutaj jestem! Tutaj!
Miałam rację. To Grymasek. Jest tam, na górze.
Uwolnijcie mnie, proszę!
Nic nie da się zrobić. Kiedy ktoś przekroczy jej próg, śpiąca wieża zapada w stuletni sen.
Nie mogę zostać tu sto lat. Tu są pająki! Oj, i nietoperz!
Zaraz coś wymyślę. Obudź się, wieżo, proszę. Uwolnij naszego przyjaciela.
Co robić? Co robić?
Chyba wiem. Jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się.
Nie zostawiajcie mnie samego! Ojej!
Gili, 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 gili. Gili, gili.
<laughs> Przestańcie.
Przepraszamy, że budzimy cię ze snu, śpiąca wieżo, ale na górze jest Grymasek. Musisz go uwolnić.
Prosimy.
Hmm. Legenda mówi, że mogę go wypuścić za sto lat, kiedy się obudzę. No tak, ale ja przecież nie śpię. No dobrze, uwolnię go.
Tak się o ciebie bałam, Grymasku.
Ja o siebie też. Dziękuję, księżniczko. Dziękuję, wieżo.
Nigdy bym nie przypuszczała, że naszą śpiącą wieżę mogą obudzić łaskotki.
Ha, to było bardzo pomysłowe. Dobranoc, córeczko.
Dobranoc.
Dobranoc, Grymasku.
Wiecie co? Myślę, że łaskotki nie tylko mogą wyciągnąć z łóżka nawet największego śpiocha, ale czasem pomagają też wydostać się z kłopotów. Aha. Talent Grymaska.
A? Hmm?
Hop, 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 hop.
A, oj, a.
Jeszcze wyżej!
Od tego skakania kręci mi się w głowie.
Przecież siedzisz, Grymasku.
Ale ty skaczesz.
Dzisiaj wieczorem odbędą się cyrkowe pokazy. Każdy może pochwalić się swoimi zdolnościami.
A, ja też?
Oczywiście, Grymasku. Musimy się tylko dowiedzieć, do czego masz talent.
Na pewno nie do skakania na trampolinie. Mm. Księżniczko, gdzie jesteś?
Tutaj!
Co ty tam robisz?
Znalazłam talent dla ciebie, Grymasku. Podczas pokazów będę skakać, a ty będziesz żonglował piłeczkami. To bardzo proste. Spójrz tylko. Proszę, Grymasku. Twoja kolej.
A, o, o, to jeszcze bardziej niebezpieczne niż skakanie na trampolinie.
Hmm, na pewno masz talent. Tylko jaki?
Księżniczko Haniu, czas na lekcję pisania po królewsku.
To Viola, muszę iść, ale nie martw się, Grymasku. Przed wieczornymi pokazami na pewno coś wymyślimy. Hej!
Mua!
O.
No nie, to się nigdy nie uda.
Dzień dobry, tatusiu! Mogę ci w czymś pomóc?
Chciałem na dzisiejszym pokazie wyczarować królika, ale to bardzo skomplikowana magiczna sztuczka.
Hmm, chyba wiem, czego potrzebujesz.
Co masz na myśli, córeczko?
Powinieneś mieć asystenta, który pomoże ci podczas występów.
To genialne, że też wcześniej o tym nie pomyślałem. Każdy szanujący się mag ma asystenta. Tylko skąd ja go wezmę?
Jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się. Poczekaj, tatusiu.
Hmm. A. E, e, a, o, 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 o.
Tata król szuka asystenta, który będzie mu pomagał podczas pokazów magicznych sztuczek.
Asystent maga? Zawsze o tym marzyłem. Myślę, że mam do tego talent.
Chodźmy, Grymasku. Nie ma czasu do stracenia. Niedługo zaczną się występy. I jeszcze wyżej!
Niebywały talent, córeczko.
Brawo!
Brawo, brawo!
Dziękuję, dziękuję!
Abracadabra, dziób różowy.
Nos, nos różowy.
Abracadabra, nos różowy, różowe futerko i królik gotowy.
Białe futerko, białe!
O!
No, może kolor się nie zgadza, ale to prawdziwy królik. Dziękuję, Grymasku.
Brawa dla najlepszego maga i jego asystenta!
Brawo! Wspaniale, kochani.
Bycie asystentem maga sprawia mi tyle radości. Niewiele brakowało, a mielibyśmy białego królika.
Następnym razem będzie biały, obiecuję. Jesteś bardzo zdolny, Grymasku. Bez ciebie nie dałbym sobie rady.
To prawda. Dobranoc, kochani.
A ja najbardziej cieszę się z tego, że Grymasek odkrył dzisiaj swój talent. Bo każdy potrafi coś najlepiej na świecie. Tylko trzeba to w sobie znaleźć. Aha. W mysim labiryncie.
Jaka piękna! Może wygrasz dzisiejszy konkurs baniek mydlanych, Grymasku?
Jeszcze nigdy nie wygrałem żadnego konkursu.
Franek i ja też chcielibyśmy wygrać. Gdzie on właściwie jest? Może coś mu się stało? Chodź, Grymasku, musimy poszukać Franka.
Gdzie on się podziewa?
Wiolu, szukamy Franka. Chciał z nami poćwiczyć przed konkursem mydlanych baniek, ale nie przyszedł.
Też się o niego martwię. Rano wysłałam go po chleb do piekarza Piętki. Już dawno powinien wrócić.
W takim razie pobiegniemy do piekarni zapytać o niego.
Dobrze, biegnijcie. Mam nadzieję, że spotkacie go po drodze. Mm, za mało soli.
Długo będziemy tak szli?
Nie wiem, Grymasku. Rozglądaj się, czy nie widać gdzieś Franka.
Bolą mnie nóżki.
Mnie też. Chodź, pójdziemy na skróty przez myśl labirynt.
Czy to bezpieczne?
Oczywiście. Jeśli chcemy zdążyć na konkurs baniek mydlanych, musimy się pośpieszyć.
Wydaje mi się, że już tędy szliśmy.
Tak myślisz? Przepraszam bardzo, pani Myszko. Którędy do wyjścia?
A po co stąd wychodzić? Tu jest mnóstwo jedzenia, wystarczy aż do wiosny.
Chyba się zgubiliśmy.
I co teraz będzie? Mam nadzieję, że nie spędzimy tu całej zimy.
Hop, hop! Czy ktoś nas słyszy?
Tak chciałem wygrać konkurs baniek mydlanych.
Nie trać nadziei, Grymasku. Hop, hop!
Hop, hop! To wy?
Franek!
A?
Chciałem wrócić krótszą drogą i się zgubiłem.
A my zgubiliśmy się szukając ciebie.
Chyba nie zdążymy na konkurs.
Gdybyśmy mieli mydlany płyn, moglibyśmy zrobić dużo baniek, które uniosłyby się nad mysim labiryntem. Na pewno ktoś by je zauważył i po nas przyszedł.
Genialny pomysł! Mama przygotowała mi płyny na konkurs.
Hurra! Jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się.
Widać stąd całą okolicę.
A gdzie jest wyjście z labiryntu?
Hmm? Hmm? Hmm. Tam!
Zobaczyłam bańki nad mysim labiryntem i pomyślałam, że pewnie się zgubiliście.
Na szczęście znaleźliśmy świetnego przewodnika, który wskazał nam drogę. Pośpiesz się, Grymasku!
No?
Zapraszamy kolejnego zawodnika.
<laughs>
No. A?
Następny zawodnik to Grymasek.
O.
Tutaj jestem!
O!
Fantastyczny pomysł! Oto nasz zwycięzca!
Hmm? Teraz będę mógł codziennie robić bańki mydlane przez cały rok.
Zdążyliśmy na konkurs w ostatniej chwili.
Chodzenie na skróty często tak się kończy.
Przepraszamy.
Najważniejsze, że jesteście cali i zdrowi. Dobranoc.
Teraz już wiem, że chodzenie na skróty to nie jest dobry pomysł. Chyba że ma się przy sobie dobrego przewodnika. Aha. W lesie jednorożców. Hmm. Hmm.
Hmm?
Haha. Mamy cię!
Miałem nadzieję, że nie znajdziecie mnie tak szybko.
Teraz ty szukasz.
Dobrze, już dobrze. Jeden, dwa, trzy,
Gdzie by się tu ukryć? Hmm.
Może tak jak ostatnio, w ogrodzie warzywnym.
Musimy znaleźć inne miejsce. Takie, w którym jeszcze się nie chowaliśmy. Już wiem! Ukryjemy się w lesie jednorożców.
Przecież nie wolno nam tam chodzić. W lesie jest niebezpiecznie.
Schowamy się tuż za furtką. Chodź, Grymasku. Jak tu pięknie! Grymasku, jabłka są niemyte.
Wiem, wezmę na później.
Księżniczko, Grymasku, gdzie się schowaliście? A, więc to tak.
Pogrymasiłbym sobie, ale tu jest tak pięknie.
Hmm? Grymasku, chodź tu szybko. Znalazłam małego jednorożca.
Jednorożca? Już, już, już idę!
Co ci jest? Ojej, chyba boli go nóżka.
Niedobrze.
Biedactwo, potrzebuje naszej pomocy.
Tu jesteście! Ojej, ranny jednorożec! Powinien jak najszybciej trafić do leśnej kliniki.
Do szpitala? Nie możemy tam jechać. A jeśli będą chcieli zrobić mi zastrzyk?
Przecież tobie nic nie dolega, Grymasku. To jednorożec musi się tam znaleźć.
Tylko jak?
Zaraz, zaraz. Już wiem. Jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się. Mam tutaj numer do leśnego pogotowia.
Super!
Dzień dobry, mówi księżniczka Hania. Znaleźliśmy rannego jednorożca. Jesteśmy koło źródełka. Tak, w lesie jednorożców. Dobrze, będziemy czekać. Dziękuję.
No i?
Zaraz przybędzie pomoc.
Mm? Nie masz apetytu? Rozumiem.
Przykryjmy go, żeby nie zmarzł.
Na pewno chce ci się pić.
Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Noga jest zwichnięta. Zabiorę go do leśnej kliniki.
Czy będzie mógł chodzić?
Z pewnością. Bardzo wam dziękuję za pomoc. W nagrodę każdy z was dostanie odznakę leśnego pomocnika.
Dziękujemy.
Ho, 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 ho. To miło, że odwiedzacie malucha. Czuję się coraz lepiej.
Czy robicie tu zastrzyki?
Ale tylko naszym pacjentom.
Widzisz? Mówiłam ci.
Robi się późno. Musimy wracać. Do widzenia. Pa!
A!
Papa.
A potem dostaliśmy odznaki leśnych pomocników.
Jesteśmy z was bardzo dumni, chociaż nie pochwalamy tego, że bez naszej zgody wybraliście się do lasu jednorożców.
Przepraszamy, ale dzięki temu uratowaliśmy jednorożca.
Tak, to prawda. Niesienie pomocy innym to najważniejsze zadanie księżniczek. Dobranoc, córeczko.
Wiecie co? Nawet gdybym nie była księżniczką, pomagałabym innym, bo każdy z nas może kiedyś potrzebować pomocy. Dobranoc.
Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Kanal Plus.